W sobotę siódmego maja na terenie leśniczówki Sarniak odbył się majowy piknik rodzinny, w przygotowanie którego zaangażował się szereg instytucji i stowarzyszeń. Szerzej o tej imprezie opowie burmistrz Czarnego Piotr Zabrocki.
Szanowni Państwo, miło mi poinformować, że po raz pierwszy w naszej gminie odbywa się piknik rodzinny. No tak się zdarzyło, że jest maj, można by było to nazwać majówką. Piknik rodzinny skierowany jest do dzieci, do dorosłych, do młodzieży, do rodzin. Najważniejsze rodziny, które mogą, mogły brać udział w różnego rodzaju konkurencjach, które zostały przygotowane przez stowarzyszenia działające na terenie naszej gminy, także przez innych organizatorów, bo tutaj cały sztab ludzi pracował, aby dzisiejsza impreza została zrealizowana od Czarneńskiego Centrum Kultury, poprzez księdza proboszcza, poprzez Stowarzyszenie Szansa, poprzez Bractwo Strzeleckie, Straż Pożarną. Uczestniczą również emeryci, renciści. Myślę sobie, że wspólna, wspólna zabawa jednak powoduje, że czujemy się tak rodzinnie, powoduje, że no, zaczynamy myśleć, że należy wspólnie spędzać czas i między innymi z tego powodu taki piknik, festyn, czy jakkolwiek inaczej to nazwać, rodzinny został zainicjowany. Myślę sobie, że stanie się to tradycją i będą one organizowane na przełomie maja, czerwca. Stwierdziliśmy, że w, na terenie leśnym, na terenie trochę odległym jednak od naszego miasta będziemy czuli się bezpieczniej. Powiem szczerze, że to są dzieci, a wiadomo, nawet jeżeli byśmy w centrum chcieli zorganizować na Placu Zielonym, no to tam są ulice, więc zrezygnowaliśmy z tego pomysłu, żeby zadbać też o bezpieczeństwo najmłodszych. Stowarzyszenia są otwarte na wszelkiego rodzaju pomysły i od co najmniej roku organizujemy zawsze spotkania, dyskutujemy, rozmawiamy, wskazujemy pomysły i po prostu te pomysły wspólnie, co jest najważniejsze, realizujemy, bo w jedności siła i, i dzięki tej jedności tego typu imprezy rekreacyjne no po prostu są bardzo dobrze przygotowane i jest wiele atrakcji dla uczestników.
Dzisiejszy piknik rodzinny jest zorganizowany przez wiele podmiotów, mianowicie przez organizacje społeczne, także instytucje. Jednym z organizatorów jest Polski Związek Wędkarstwa Koło w Czarnem, Stowarzyszenie Diabetyków, Stowarzyszenie Osób Niepełnosprawnych i Integracji Środowiskowej Szansa, Czarneńskie Centrum Kultury, również Wojskowe Koło P T T K Husaria, również przez, przez Ochotniczą Straż Pożarną.
Strzeleckie Bractwo Kurkowe z Czarnego. Nasza oferta była tutaj tworzona wspólnie przy ustaleniach. Przy, przy ustaleniach i przy takich ustaleniach zrodziła się propozycja właśnie dzisiejszego pikniku. Akcja toczy się na Sarniaku, w różnych miejscach, na terenie Małego Sarniaka, na terenie Strzelnicy Bractwa Kurkowego, na terenie stawów, na terenie obiektu Stowarzyszenia Szansa. Myślę, że jest to właściwy teren do organizowania takich spotkań, do spotkań rodzinnych, do wypoczynku, rekreacji i integracji. Można by było dyskutować, czy byłaby większa frekwencja, jeżeli byłoby zorganizowane w mieście, ale musimy również zmieniać stereotypy, wychodzić z budynków, wychodzić z miasta i korzystać z takich obiektów, z takich obiektów, jak właśnie mamy w gminie Czarne ten obiekt, czyli na którym się znajdujemy, czyli Sarniak. Jednym z organizatorów jest Czarneńskie Centrum Kultury. Przygotowaliśmy na dziś zabawy integracyjne z chustą. Będą prowadziły panie instruktorki z Czarneńskiego Centrum Kultury, warsztaty garncarskie, ceramiczne, które będzie prowadził pan Arkuszyński z Sokola Zaczłuchowa, również fitnessowy zawrót głowy, czyli zumbę, tańce, pląsy i aerobik, i również edukacja i wszystko, co się wiąże ze zdrowym stylem życia.
Przygotowaliśmy dwie konkurencje. Jedna konkurencja jest to rzut lotkami w klasyfikacji dzieci oraz dorośli. I drugą konkurencję, jaką żeśmy zaplanowali i realizujemy, jest to łowienie rybek za pomocą wędki, łowienie takie sprawnościowe, na którym polega założenie kółeczka na butelkę. Jednocześnie w dniu dzisiejszym organizujemy rajd rowerowy do rezerwatu Cisów.
Polski Związek Wędkarski z okazji pikniku rodzinnego dwa tysiące szesnastego zorganizował dziś na tutejszych stawach zawody wędkarskie spławikowe dla dwóch kategorii zawodników. Pierwsza kategoria zawodnicy do lat osiemnastu, to są juniorzy i seniorzy powyżej osiemnastu lat. Łowimy taką rybę, jaka jest. Nie bardzo to się łowi, bo tak, po pierwsze przeszkadza to słońce, ryba nie lubi, widzi cień zawodnika. Tak usytuowane mamy stanowiska, że w większości cień pada na wodę. Zmiana temperatury, noc, dzień, ogromna, to też nie jest dla ryby najlepsza pora. Złowił dzisiaj tutaj do tej pory jedną rybkę junior Klejszmit. I na razie do tej pory wszystko. Było kilka wzięć takich tutaj, ale rybki się zerwały. Nie jest tu duża rybka, stawy są zarybione. Karasiem srebrnym, linem, okoniem i małym leszczem. Ale tak jak widzicie Państwo, no, skutki dzisiejsze są bardzo marne. Chciałem powiedzieć o młodzieży. Najwięcej mamy dzisiaj młodzieży, bo tych zawodników do tej pory to było przede wszystkim młodzież górowała. Teraz jest kilku seniorów tutaj. Nagrodami za te zawody to jest za zajęcie pierwszego miejsca w kategorii junior puchar i w kategorii senior puchar. Oprócz tego dyplomy od pierwszego do trzeciego miejsca. W najbliższym czasie, to jest czwartego czerwca, zapraszam wszystkie dzieci na zawody Dzień Dziecka z wędką. Odbędą się to w dwóch miejscowościach. Pierwsza do południa od godziny dziesiątej w miejscowości Krzemieniewo na Stawie Wiejskim, natomiast dla drugiej grupy, bliżej tutaj Czarnego, w Sokolu od godziny szesnastej. Zapraszam serdecznie wszystkie dzieci w każdej grupie wiekowej.
Stowarzyszenie Diabetyków przygotowało szereg szkoleń w postaci y, quizów oraz y, spirometrii, czyli dmuchanie podstawowy balon. Stąd wiemy, jaki cukrzyk ma pojemność y, płuc. Czyli przez zabawę można się sprawdzić, a zarazem wiedzieć o, i osiągnąć wiedzę o cukrzycy. Oprócz y, tej wiedzy spirometrycznej, czyli dmuchanie w podstawowy balon, był to dmuchanie w balon na czas, okres pięć minut, bo nieważne jest, że ktoś balon nadmucha, ale jeszcze trzeba było go utrzymać przez te pięć minut odpowiednio nadmuchany, żeby nie pękł i żeby nie zeszło powietrza. No, było pięć osób, a najważniejsze, że też dzieci brały w nim udział, z czego się bardzo serdecznie cieszymy. Drugą konkurencją taką, jaką była, to był quiz. Pierwszy dla zachęty był wiedzy otwartej. Typowo, czyli czytaliśmy pytania, było pięć pytań, po pięć odpowiedzi każda czytaliśmy i tym jedna była tylko trafna. I zaraz edukacyjnie mówiliśmy, która, który punkt, czyli pytania jest prawidłowy. Muszę powiedzieć, że stworzyło to trochę śmiechu, bo ka- każdy myślał o inaczej, a w rzeczywistość okazała się inna. Nawet wśród starych, e, długotrwałych wiarusów, którzy długo chorują na cukrzycę.
Następnym takim jeszcze później był test pisemny, ze względu na to, że była dość dużo ludzi, bo uczestniczyło ponad trzydzieści osób, rozdaliśmy wszystkie kartki i były podstawowe dziesięć pytań po trzy odpowiedzi. Czytałem te odpowiedzi, a każdy miał zaznaczyć odpowiedź A, B i C. No muszę powiedzieć, że żaden nie padł stuprocentowa odpowiedź, ale z dwoma błędami yy, pan Zawierucha Edward zajął pierwsze miejsce. Następna grupa to wszystko odpowiedziała yy, z odpowiedzi siedem. Jest to grupa dość znaczna, bo osiem osób. Ale cieszy mnie to, że dwoje dzieci dorównało właśnie osobom starszym i też dało odpowiedź po siedem punktów. Na dziesięć pytań siedem punktów wśród dzieci jest bardzo wysoko. Pytania dotyczyły ogólne, ogólnie o cukrzycy. To znaczy się, jaki narząd jest odpowiedzialny za brak insuliny, czyli za tą cukrzycę, były ile jest na przykład chorych w Polsce, ogólne pytania, które są dostępne w telewizji, w prasie. No i na czym to polega, co to jest niedocukrzenie w cukrzycy, co to jest nadmiar cukrzycy. Takie ogólne pytanie o cukrzycy. My w tej chwili mamy siedemdziesiąt dwie osoby. Z Czarnego jest grupa dwadzieścia osiem osób, część grup siedemnaście osób jest z Debrzna i taka grupa druga jest ponad dwadzieścia osób z Człuchowa.
W przygotowanie pikniku zaangażowali się także bracia Kurkowi z Czarnego, którzy na swojej strzelnicy przeprowadzili miniturniej strzelecki.
W tym turnieju strzeleckim były niejako dwie kategorie wiekowe, a mianowicie do osiemnastu lat i powyżej osiemnastu lat. Chciałbym przedstawić teraz wyniki tych, tego turnieju. W kategorii do osiemnastu lat trzecie miejsce zajęła Barbara Misz-Maszczak.
Gratuluję bardzo.
Miejsce drugie zajął Damian Kołodyński. Miejsce pierwsze zajęła Julia Olejnik. W kategorii od osiemnastu lat, czyli powyżej lat osiemnastu, trzecie miejsce zajął pan Stanisław Kobryń.
Proszę, proszę bardzo.
Drugie miejsce zajął Kamil Jurewicz.
Gratuluję bardzo. Proszę bardzo.
I pierwsze miejsce zajęła pani Danuta Maszczak.
Proszę bardzo.
Uczestnicy rodzinnego pikniku mogli także skosztować pieczonej na grillu kiełbaski, którą podawał ksiądz proboszcz Włodzimierz Skoczeń, oraz wysłuchać występu zespołu Serenada.
Jakby malowana, przy studzience stała, wodę nabierała. O swoim Jochanku Jarzyńko myślała.